Witam na pomeczowej konferencji prasowej z udziałem trenerów Podlasia Biała Podlaska oraz TEXOM Sokół Sieniawa. Tradycyjnie podsumowanie boiskowych wydarzeń proszę trenera drużyny gości.
Dzień dobry. No, spotkanie takie jak przewidywaliśmy, przebieg gry taki jak zakładaliśmy, czyli sporo piłki w górze, sporo faz przejściowych, sporo walki takiej boiskowej. Myślę, że tutaj dzisiaj na boisku no zdecydowanie było więcej walki niż takich aspektów czysto sportowych, ale byliśmy na to przygotowani, mieliśmy plan. Oczywiście też próbowaliśmy grać w piłkę, natomiast no też musimy kalkulować i brać ryzyko czasem grania w piłkę i tutaj dzisiaj nam to ewidentnie niestety, ale się nie opłacało, bo kilka razy próbowaliśmy grać krótko, otwierać, tworzyć przewagi, natomiast najczęściej z tego były straty. Tutaj przeciwnik też dobrze był przygotowany do tego, jak chcemy grać. Także jedyne, czego mogę żałować, to tej sytuacji z doliczonego czasu gry. Szkoda, że to nie potoczyło się inaczej, ale nie będziemy na pewno wybrzydzali. Bierzemy ten punkt cenny, bo na trudnym terenie tutaj chyba Sokół przegrał tylko z Czarnymi Połaniec. Także co, bierzemy ten punkt i życzymy powodzenia przeciwnikowi, bo na pewno poradzi sobie dalej w tej rundzie i spokojnie się utrzyma. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Podlasia, a teraz proszę o zabranie głosu szkoleniowca TEXOM Sokół Sieniawa, pana Arkadiusza Barana.
Dzień dobry, ja krótko i na wstępie od razu dziękuję za ciepłe słowo, że Sokół Sieniawa się utrzyma, oby słowa trenera gości się sprawdziły.
Sprawdziły.
No ja powiem, no dokładam się do słów trenera, że w tej pierwszej połowie ten mecz może wyglądał dużo, dużo lepiej od drugiej, ale my nie możemy też się otworzyć nie wiadomo jak, bo ja już powiedziałem, że my chcemy jak najszybciej sobie to utrzymanie zapewnić i przynajmniej te kilka kolejek zagrać, jeśli się to uda, po prostu na luzie nie patrzeć w tabelę. I <clears throat> dzisiaj co do sytuacji, no dwa stałe fragmenty gry, ale no, ciężko było nam budować od tyłu, już nie będziemy mówić na jakim boisku, ale z takim przeciwnikiem ten punkt na pewno szanujemy, dodajemy do swojego dorobku i koncentrujemy się na najbliższym meczu. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, dziękuję obu trenerom, a ja już dzisiaj zapraszam Państwa za tydzień tutaj na ten stadion, mecz 29. kolejki, kiedy to rywalem drużyny Sokoła będzie Wisła Sandomierz. Za dzisiaj serdecznie dziękuję, do zobaczenia w przyszłą sobotę. Dziękuję.